Cześć, witajcie na kanale REMO testuje. Nazywam się Rafał. Dzisiaj pokażę Wam Dremela. Dremel jest to model 4000. W tej walizce on tutaj się znajduje. Po co ja go Wam dzisiaj pokazuję? Ano pokazuję go Wam po to właśnie, że chcę go przetestować do wycinania płyt kartonowo-gipsowych. Jak widzicie, tutaj za nami jest zabudowa kominka, w której musimy wyciąć tą płytę, która tutaj jest, oraz miejsca na wentylację. Wiadomo, można by było to zrobić w różne inne sposoby, aczkolwiek chciałbym przetestować do tego Dremela. Walizka, szuflada z akcesoriami. Tak wygląda urządzenie, nasz Dremel. Ja dzisiaj będę tutaj jest tych, jest jeszcze przedłużka, uchwyt. Tutaj jest uchwyt, który ja będę dzisiaj używał, czyli to jest taka jakby stopka do właśnie wycinania płyt kartonowo-gipsowych. Tutaj jest szuflada, w której znajdują się akcesoria. Tutaj mamy na przykład możemy zrobić sobie cyrkiel z niego. Tutaj dajemy urządzenie, zaznaczamy odległość, przykręcamy i możemy z niego zrobić cyrkiel. Także jakieś takie kątowe przejściówki, jeżeli mamy taką konieczność lub takie. I są dwa pojemniczki, które ja sobie zagospodarowałem, bo to wszystko było w folikach. Tutaj są papiery ścierne, krążki i dyski różnej gradacji. Oczywiście wszystko jest takie mikro małe do precyzyjnych prac. Tutaj drugi pojemniczek też Dremela z logiem. Obydwa są generalnie z logiem. Tutaj mamy tarczę do metalu i tu mamy papiery ścierne w takim i tu też mamy takie, tu mamy kamienie ścierne. Tutaj różne takie, widzicie, kamienie są, frezy. Ja dzisiaj będę używał tego takiego frezika.
do właśnie wycinania płyty kartonowo-gipsowej. Oczywiście mam jeszcze akcesoria do polerowania, które mam tutaj w woreczkach, bo one mi się jakby nie zmieściły tutaj już do tych pojemniczków tutaj. No i co? Zakładam. A więc już Wam pokazuję, jak to działa. Tutaj w tym miejscu jest blokada. Pierwsze musimy sobie jakby odkręcić tutaj zakończenie naszego urządzenia. Tak to wygląda. Tutaj jest futerko na nasze narzędzia, czyli dajemy blokadę, luzujemy to futerko. Tutaj jest otwór. Wkładamy sobie tutaj naszego freza. Skręcamy. Mamy przykręcone do urządzenia. Następnie nasza końcówka do płyt kartonowo-gipsowych. Nakręcamy ją tutaj na ten gwint z przodu. I tutaj jeszcze mamy możliwość regulacji zagłębienia. I tak wygląda przygotowane urządzenie do pracy. Oczywiście posiada również tutaj regulację obrotów. Laser jest ustawiony troszkę powyżej tej płyty, żebyśmy jej nie zniszczyli, w razie czego to sobie strugiem do płyt poprawimy. Takie jeszcze pierwsze uruchomienie. Tutaj macie najmniejsze teraz obroty i tu jest na maksa. Muszę sobie kreskę przerysować poziomnicą, ołówkiem zrobić kreskę z racji tego, że zasłaniam sobie tą kreskę od lasera.
Specjalnie obciąłem tak, żeby tutaj zostało trochę, żebym teraz mógł widzieć, czy to mam dobrze obcięte. Tutaj to sobie przeszlifuję. Teraz dotniemy sobie ten fragment. Także tester prawy.
I tutaj jeszcze znajduje się taki wielki otwór spod spodu, nie wiem, czy będziecie mnie widzieć tutaj. To ten urobek jak gdyby tutaj przez ten większy otwór spada, przez ten mniejszy się patrzymy. Tu jest fajne jeszcze to, że zawieszka jest. Jest zawieszka tutaj, także można sobie zawiesić go. I lekki, fajnie leży w dłoni. I tak wygląda ten frez do płyt. Oczywiście kwestia, oczywiście jak sobie wyrobicie rękę, to te cięcia będą ładniejsze, wiadomo, ale no jest bajka. Jakbyście to mieli taką piłką na przykład wycinać, to by to trwało wiele, wiele dłużej, nie? A więc wkręty na taśmie, jakie ja używam, to są z Yato. Bardzo dobre wkręty. Gdzie jest tutaj ten numer? Tu macie numer. YT09442. Tak one wyglądają.
Płyta jest przykręcona. Tu Wam przybliżę trochę, pokażę. Namalowałem sobie ołówkiem miejsca. Tu będzie jedna kratka. Tu jest wycięcie na szybę. I tutaj mamy wycięcie na dwie krateczki.